Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie 5% do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P90, mogliśmy dropnąć aż 500 zł z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Siemka mordeczki, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Niedawno robiliśmy, słuchajcie, na kanale challenge, który bardzo wam się spodobał. Czyli, słuchajcie, otwieramy skrzynkę za stówkę. Słuchajcie, taki jaki skin wyleci, taki, słuchajcie, robimy kontrakt. Tylko za skin o tej wartości, słuchajcie, więc myślę, że możemy sobie otworzyć tą skrzynkę za stówkę, więc słuchajcie, otwieramy i zobaczmy, ta skrzynka decyduje, słuchajcie, o całym tym odcinku. I zobaczmy, co to będzie za skin. No, tego może nie przewidziałem, to jeszcze raz, słuchajcie, otwieramy tą skrzynkę. No i słuchajcie, znowu tego no nie przewidziałem, to jeszcze raz, no wiadomo, no takiego kontraktu to nawet się nie da zrobić po prostu, ale leci nam tutaj skinek za 14 zł. No nie, wiecie co, może zmieńmy skrzynkę po prostu, może zmieńmy tą skrzynkę, bo jednak sami widzicie, że to nie jest najlepsza skrzynka. No Róż B, dobra, Róż B, dobra, zobaczmy, jedno otwarcie, jeden skinek, 52 zł. 52 zł do kontraktu, zobaczmy. 52 zł. 55 wpiszmy. Szukajmy za 52 zł. Słuchajcie, mamy jednego, no to drugi. Pyk. Dajmy 53. Pyk. Trzeci, czwarty, piąty, szósty, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Dobra, i robimy za to wszystko kontrakt, tak jak wylosowała nam ta skrzynka. Wkładamy 500 zł do kontraktu, podpisujemy kontrakt i zobaczmy, co nam wyleci. Leci nam jakaś kosa za 500 zł. No to jesteśmy w plecy, czyli mamy 484 zł na bitwę. A 484 zł na bitwę. Słuchajcie, no słuchajcie, 480 zł możemy sobie użyć na bitwy. Tak wylosował nam kontrakcik. Czyli mamy za 480, to może na start byśmy zrobili coś takiego. Na start byśmy zrobili coś takiego, taką bitwę na 4 graczy. No i zobaczmy, czy właśnie ta taktyka nam odda, czy naprawdę będą nam tutaj lecieć jakieś potężne skiny, słuchajcie. Nawet jakiś oponent do nas tutaj dołączył, drugi oponent, słuchajcie, dołączają do takich bitw.
Jest naprawdę ciekawe i zobaczymy, czy kto to zgarnie, czy ja to zgarnę, czy właśnie nasi oponenci, słuchajcie, no fajnie jakbym to wygrał, bo nie, oj, Diego już kosę. Nie, no ten Diego ma serio farta, nie. Wygrał dwa kafle, to gra dalej i patrzcie, no i dalej, o, Buma dropnął. Buma dropnął, to Diego przegrał. Diego przegrał, wygrał to pod Henry. Bot nas wszystkich tutaj ograł. Dobra, możemy zrobić jeszcze dwie bitwy. 480 zł. Idziemy od najdroższej. Jakbym zrobił na jedną skrzynkę za 480 zł, to by była ta skrzynka. Możemy to zrobić na trzech graczy. I zobaczymy, jak ta skrzynka sobie poradzi. Zostanie nam ostatnia próba, słuchajcie. I chyba dzisiaj kontrakcik za bardzo nam tutaj nie chce oddać. Diego Blade do nas dołączył i ten gościu po raz drugi. No musimy ich teraz ograć. Musimy pokazać sobie dominację moją. No i pokazaliśmy chyba tą dominację, bo leci nam kosa za 1500 zł. Elegancko, słuchajcie. I już, słuchajcie, kontrakt nam zaczyna tutaj oddawać. I naprawdę może te kontrakty to jest naprawdę dobra taktyka na robienie profitów, że jakby kontrakt decyduje, jakie bitwy możemy robić. 480 zł. On dało. To teraz może zrobimy sobie inną taktykę, bo byśmy zrobili sobie za, myślę, takie cztery skrzynki. Byśmy sobie walili na czterech graczy. No i zobaczmy, czy teraz właśnie taka bitwa by oddała. Czy jakiś oponent do nas dołączy, czy nie. No chyba nikt tutaj do nas nie dołączy, boją się, bo przegrali ze mną i się boją po prostu dołączać do mnie i ze mną, słuchajcie, tutaj walczyć. No i zobaczmy, to jest przedostatnia bitwa, po tej zrobimy jeszcze ostatnią. No początek słaby tutaj dla Crashera, Kinek i dla Chada, więc początek naprawdę tutaj słaby. Oj, P90 dropli. One w ogóle potaniało strasznie, bo było chyba za 500 to P90. Więc naprawdę cenowo ona poszła, słuchajcie, faktycznie dużo, dużo. W dołu mamy Chocolate'a, fajny skin, ale to nam nie daje wygranej. No i przegraliśmy to, też było naprawdę dużo do zgarnięcia. No i słuchajcie, ostatnią bitwę, jaką chciałem zrobić właśnie tą metodą, to by była skrzynka Foresta. I musimy tutaj dodać skrzynkę jeszcze jakąś za 20 zł, żeby, wiecie, było równo tyle, ile powinno, słuchajcie, być. Co nam się tutaj dodało w ogóle? Jakaś skrzynka. 483, dobra, może być, słuchajcie, AWP. No i to na 4 graczy sobie drupnie, nie? Zobaczmy, słuchajcie, jak tutaj się potoczą te losy ostatniej właśnie tej batelki.
No kontrakt naprawdę oddał i zabrał, ale spoko, myślę, że to jest metoda, że kontrakt po prostu zadecydował o tym, słuchajcie, całym filmie, który właśnie oglądacie. No i zobaczmy, czy jeszcze na koniec coś dropnie, no niestety już tutaj szans na wygranie po prostu nie ma. Uciekły te szanse razem z tą kosą, którą dropnął za 600. A jakby dropnął zwykłą, to może jeszcze by tutaj się dało wygrać. No ale niestety przegrałem to i wygrał to pod Crusher. I naprawdę zgarnął dużą kwotę. Ja się z wami w tym momencie żegnam, widzimy się w kolejnym filmie. Siemano.